Cześć wszystkim, witam serdecznie. Pasieka Pola z tej strony. dwudziestego pierwszego grudnia. Początek zimy. Ostatnio widzieliśmy się, <laughs> pięknie tu było wszystko zasypane. A teraz cóż, około pięciu stopni. Paskudnie, szczerze powiedziawszy, mgły. Nie za pięknie, ale trzeba skontrolować. Kukniemy przez folię, co się w ogóle dzieje, jak sytuacja wygląda. Dawno nie, nie było tutaj nic zaglądane, więc przed świętami zobaczymy, czy wszystko ok w rodzinach, czy są wszystkie, czy nic złego się tu nie wydarzyło. I będziemy mieli spokojne święta. Przed wylotkami nic nie widać. Także najpierw sobie podniosę daszki, żeby to wszystko jak najspokojniej zrobić. I przez folię kukniemy, gdzie pszczółki siedzą. I mamy pierwszy odkładzik. Bardzo nisko są. Kłąb jest tak mniej więcej do połowy ramek na tych sześciu rameczkach. Niziuteńko zeszły. Także fajnie jest, żyją, słychać delikatnie, jak sobie szumią. W porządku, wilgoci nigdzie nie widać, troszkę tutaj na rogu. Ale to jest wszystko ok, nigdzie nic nie niepokojącego nie widzimy. Oto kukamy do następnej. Drugi odkładzik też na kraince dobrej, też bardzo nisko tu się jakaś pokazała, ale się schowała szybciutko. Bardzo nisko siedzą, ale wszystkie uliczki zajęte. Musiałem tam oko dobrze przystawić do folii, też do połowy ramek kłąb. Także fajnie. Wszystko, na razie wszystko ok. I kolejny, tutaj były dwie rójki połączone, to samo. Bardzo, bardzo nisko i fajnie, ale też wszystkie uliczki zajęte. Siedzą sobie tam niziutko. Jedzonka mają dużo, troszeczkę tu się już w tej osypu pokazało, ale to wszystko norma. Wilgoci nie widać, także ok. Kolejna rodzinka, też niziutko, tu jest odkład na Buckfast Anatolika, no nawet ciężko je złapać. Tak niziutko fajnie sobie zeszły. Ktoś tu wyszedł do góry. Pokazała się nam.
Ale pokarmu jest dużo wszędzie. Bardzo fajnie. Na pierwszy dzień zimy tutaj te pierwsze cztery fajnie siedzą niziutko. Tutaj mamy tego zsypańca. Tylko na jednej uliczce nie siedzą, to jakby jedna ramka za dużo, ale to nie jest wiele. Kłąb duży, bo dotąd, dotąd sięga, także fajnie, też niziutko. O, troszeczkę się tutaj ruszyły do góry, ale nie wychodzą. Osypu jakiegoś na siatce bardzo nie widzę na tą chwilę. Nie jest źle, no. Jedzenia pełno. Można powiedzieć, że wchodzą sobie w zimę elegancko. No, a teraz mamy odkład na bakfaście. I tutaj już są wyżej dużo. Ruch jest poważniejszy. Coś tam się skrapla po rogach, ale to wszystko jest jakoś nie bardzo szkodliwe. Przyczepiły się tutaj do zatworu i siedzą. Praktycznie jedna ramka, można powiedzieć, jest tak za dużo, ale to jedna, to myślę, że nie będzie większego problemu robić. No. Ale tu siedzą wysoko, tu jest tych pszczółek więcej. Mamy kraineczkę dobrą, też wysoko wyszły. Kłąb ubity taki. Do przodu, do przedniej ściany się przytuliły. Jedzonka pełno, pełne ramki. Ale bardzo fajnie, wszystko jest w porządku. Suchutko, nigdzie tutaj nie widać żadnej wody. Tu jest na kraince dobrej, to tu już pewnie czerwiu nie ma mowy, żeby był jakikolwiek. I tutaj też bakfaścik. No tutaj bardziej żywiołowo to wygląda. Jakiegoś ciepła dużego nie czuć. Ale obawiam się, że w tych rodzinach, gdzie był bakfast, to czerw był długo. Teraz może już nie być, ale, ale w porządku. Jedzenie jest, widać wszędzie po boczkach, że posklepione jeszcze u góry. I sobie spokojnie idą dalej w zimę. Tutaj też kraineczka dobra. Niziutko wszystko, no nawet ciężko, żeby wam coś pokazać. Bardzo nisko. Pokarm jest, ta rodzinka tak słabiej pobierała ten pokarm, ale uwiązała się od przodu, też do połowy sięga na wszystkich uliczkach. Także fajnie, no. Dla mnie takie sprawdzenie po prostu, czy żyją, czy jest wszystko ok.
Tu była rodzinka przysypana na węzę, tu była też przypadek grzybicy wapiennej. O, jakaś wyskoczyła do góry. Też niziutko bardzo, też na kraince dobrej. Pokarmu mają dużo. Bardzo nisko siedzą. Bardzo fajnie, podoba mi się, że one tak nisko schodzą. Także tą drogę pokarmową mają jeszcze długą przed sobą, jedzenia w bród. Kolejna krainka. Też niziutko. Coś tu widać. Pokażę się. O, jakąś pupkę tu może zobaczymy. Przez kamerę, też przez folię tak może nie, nie daje, ale niziutko siedzą. Jedzenia dużo. Fajnie. Wszystko jest ok. Żyją, mają się dobrze. Jedzenie jest, więc powinno być ok wszystko. I ostatnia Buckfast. Wysoko też siedzą, chyba tej pszczoły jest po prostu dużo. Siedzą sobie wysoko. Jedzonka mają dużo, widzę jeszcze pełne ramki. Posklepione od góry. Troszkę się tutaj pokażcie, pokręćcie dupkami. Pajączek siedzi. W każdym ulu praktycznie taki pajączek. Jakiś koleżka dobry. Fajnie. Wszystkie rodzinki w takim razie dobrze się mają, mają pokarm, nic niepokojącego nie widzę, żeby tutaj ktoś im przeszkadzał w zimowaniu, albo żeby coś się złego działo z rodzinami. Taki mały przeglądzik, że tak powiem, pasieki. Wszystko w porządku, wszystkie rodziny żyją, mają się dobrze, pokarm jest, nic niepokojącego na tą chwilę nie widać, na ten pierwszy dzień zimy. Mam nadzieję, że, że spokojnie przezimują sobie. Ja jestem spokojny właśnie przez takie, dzięki temu kuknięciu przez folię. Widzę, co się dzieje, czy jest pokarm, czy nie ma. W razie czego można interweniować, jeżeli coś by się działo złego, ale na tą chwilę wygląda, że wszystko jest prawidłowo, nic się złego nie dzieje. Także święta będą spokojne. Życzę wszystkim wesołych świąt, spokojnych, udanej zimowli, fajnej imprezy sylwestrowej. Bawcie się dobrze, odpocznijcie, bo od stycznia trzeba klepać ramki. Wiadomo, praca będzie. Będziemy coś powiększać w następnym roku na pewno. Dzięki wszystkim, którzy subskrybują. Nie spodziewałem się, że będzie grono osób, które będzie chciało oglądać te filmy moje. No to też dla mnie motywacja. Mam nadzieję, że w następnym roku uda się trochę więcej nagrywać. Może jakoś to lepiej będzie już wychodzić. Troszkę się człowiek obył z tą kamerą. Może więcej uda się pokazać. Ten rok był zwariowany.
Nie za bogaty w miód, ale troszkę udało się pasiekę powiększyć. I spokojnie wchodzimy w nowy rok i będziemy działać po prostu dalej. Także ten pierwszy dzień zimy jest ok, wszystko w pełni gotowe do dalszej zimowli. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego na święta Wam życzę. Pozdrawiam i do zobaczenia w nowym roku. Trzymajcie się, cześć.